Nie da się ukryć, że seria Need for Speed po świetnym Underground zaczęła zaliczać spadek formy. Efektem była strata znacznej ilości fanów i zmniejszenie dochodów firmy. Włodarze EA postanowili więc zmienić studio deweloperskie i tym samym zapewnić powiew świeżości w nieco skostniałym już świecie wyścigów. Nawet najwięksi sceptycy zaczęli z zainteresowaniem przyglądać się nowej odsłonie gry elektroników, śledząc każdą nową informację, na części pierwsze rozkładając pojawiające się w sieci filmy. I w końcu nastąpił ten dzień. Dzień, w którym na półkach sklepowych zaparkował Need for Speed Shift, nowy pretendent do miana króla wyścigów. Czy pamiętasz arcade'owy styl jazdy, do jakiego przyzwyczaiły cię wcześniejsze odsłony serii Need for Speed? Mam nadzieję, że pożegnania nie sprawiają ci zbyt dużych trudności, gdyż właśnie nadszedł czas na całkiem nowe doznania. Przede wszystkim fury. Czuć masę pojazdów, którymi kierujesz. Jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że jeszcze w żadnej grze aspekt ten nie był tak dobrze oddany. Wszelkiego rodzaju poślizgi czy chwytanie pobocza oddane są tak niesamowicie, że czasami zapomniałem, z jakim tytułem mam do czynienia. I możesz śmiało poczytać to za komplement. W Need for Speed Shift możesz zasiąść za kierownicą grubo ponad 60 samochodów. Znajdziesz tu zarówno Forda Escorta, jak i cudeńka w postaci wspomnianego wcześniej Bugatti Veyron, McLarena F1 czy Pagani Zonda. Wszystko to nie miałoby jednak znaczenia, gdyby wszystkie fury prowadziły się jednakowo. Na szczęście deweloper wywiązał się ze swojego zadania wzorowo i spokojnie wyczujesz różnice pomiędzy poszczególnymi autami. Dość powiedzieć, że na tej samej trasie, nawet jadąc samochodami podobnej klasy, musisz uważać na drobne różnice w sterowaniu, które potrafią zadecydować o wygranej. Kiedy już zdecydujesz się wkroczyć w uniwersum Need for Speed Shift, otworzy się przed tobą długa droga do osiągnięcia dominacji w świecie wyścigów. Tak jest, gry nie da się zaliczyć w dwa wieczory, a jeżeli mowa o jej masterowaniu, to spokojnie możesz zarezerwować najbliższych kilka tygodni. Oprócz standardowych wyścigów, w których przyjdzie Ci stanąć w szranki nawet z 15 kierowcami, znajdziesz tu także próby czasowe, tryb Eliminator, w którym co okrążenie lub 30 sekund odpada najsłabszy kierowca, emocjonujące pojedynki dwóch zbliżonych klasowo samochodów, serię wyścigów czy Invitational Events, czyli konkretne zadania wyznaczone przez twórców gry, które wykonać musisz, kierując narzuconą odgórnie furą. Na nudę zatem narzekać nie można. Boli nieco brak Drag Race, jednak dostałeś w zamian coś innego.
Genialnie odwzorowany ciężar samochodów, o którym wspominałem wcześniej, w połączeniu ze świetną fizyką, dają radę. Radość ze ślizgania się jest nie do opisania. Jeżeli jednak liczysz na to, że bezboleśnie wskoczysz do czołówki, to ponownie musisz zweryfikować swoje podejście do życia, gdyż zawiedziesz się okrutnie. Musisz wiedzieć, że pomimo początkowych trudności i braku efektywności, wyzwanie rzucane przez grę nie odrzuca, a wręcz zachęca do szlifowania umiejętności i mozolnej wspinaczki na drabinie punktowej. Wygrywając wyścigi zdobywasz pieniądze, które inwestować możesz w kolejne fury i tuning. Jeżeli jednak jesteś graczem niecierpliwym lub cierpisz na permanentny brak czasu, EA przewidziało również możliwość zakupu nowych bryk przy użyciu twardej waluty. Muszę przyznać, że elektronicy mają całkiem sprawnie działający sztab ludzi z głowami na karku, którzy wiedzą, jak wyciągnąć z graczy jeszcze więcej kasy. Need for Speed Shift jest grą świetnie wprowadzającą w życie zasadę pozytywnej motywacji. Co oznacza to w praktyce? Otóż nagradzany jesteś dosłownie za wszystko. Odznaki za jazdę po optymalnym torze, osiąganie dużych prędkości, czyste wyprzedzanie lub odwrotnie. Premiowane jest spychanie innych, trzymanie się w tunelu powietrznym samochodu przed tobą czy blokowanie rywali. Dodatkowo każda taka akcja nagradzana jest tak zwanymi punktami kierowcy, które decydują o zdobywaniu kolejnych poziomów. Te z kolei decydują o przyznaniu kolejnych slotów w garażu czy nowych Invitation Events. Warto zaznaczyć, że twoje zachowanie na torze ma odzwierciedlenie w przyznanym ci logo. Jeżeli preferujesz jazdę zgodną z zasadami fair play, otrzymasz tytuł precyzyjnego kierowcy, natomiast jeżeli wyścigi postrzegasz bardziej jako sport kontaktowy, to miano brutala na pewno wywoła banana na twojej twarzy. Shift dosłownie miażdży za sprawą widoku z oczu kierowcy. Wszystkie elementy deski rozdzielczej wykonane są przepięknie, a animacja rąk kierowcy podczas jazdy to małe mistrzostwo świata. Swobodne rozglądanie się po wnętrzu pojazdu nie może się nie podobać, szczególnie podczas szybkiej jazdy. A co powiesz na to, że wraz z kustomizacją pojazdu zmienia się również kokpit? Ciężki plastik zastępowany jest kompozytami, kierowca nie jest robotem i na nierównościach głowa skacze mu w prawo i w lewo, a przy mocniejszych klepach wydaje on z siebie stęknięcia przypominające o działaniu przeciążenia. Na koniec zostawiłem sobie kwestię wizualną. Nie przedłużając, jest bardzo dobrze, a nawet lepiej. Tory prezentują się wyśmienicie, szczególnie trasy wijące się przez miasta. Co prawda 30 FPS-ów potrafi od czasu do czasu chrupnąć, jednak tylko sporadycznie i nie przeszkadza to we właściwej rozgrywce. Otoczenie obfituje w szczegóły, nie zauważyłem również obiektów wyskakujących tuż przed maską. Jedyne co drażni to porównanie modeli samochodów z takimi tuzami jak Forza Motorsport 3 czy Gran Turismo 5. Pod tym względem Need for Speed Shift prezentuje się co najwyżej dobrze. Diabeł tkwi jednak w szczegółach, a właściwie wewnątrz samochodu.
Przyszedł czas na podsumowanie i ocenę nowego dziecka Slightly Mad Studios. Need for Speed Shift jest początkiem końca żenującego poziomu tej flagowej serii. Ośmielę się stwierdzić, że oto nadszedł nowy król, niezagrożony do czasu wydania piątej części Gran Turismo. A jestem w stanie założyć się, że i wówczas będzie miał grono oddanych fanów. Jesteś jednym z nich? To po co mnie jeszcze słuchasz?
Because you need to be in top form.